Jakby ktoś mnie zabił, kiedy bym doszedł do strefy, to ja bym wyłączył po prostu Fortnite'a, no bo to by nie miało sensu. Po prostu ja bym na przykład teraz dostał snajpę. To, to ja nie wiem, nie wiem, co ja bym zrobił. Dobra, idę, idę. Spokojnie, no amunicję to się nie muszę martwić. Nawet sobie przeładuję snajpereczkę. No tak o. Dobra, albo nie, nie strzelam, żeby mnie nie usłyszeli. Pa, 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 jak za chwilę dostanie bułę, to się zesra. O, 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 czai się na jakiegoś gracza, to ja się na niego zaczaję. I pyk, a buła, no to... <clears throat> No to niezłe buły. Super buły. Po prostu świetne. Dawaj. A dobra, to jest jakiś bocisz. Ja się, on się klepie z jakimś bociszem. A ja myślałem, że to jakieś zaawansowani gracze byli. Dobra. Dobra, dostał. Raz. Dobra. Tego trzeba udupić. No, z tyłu pewnie są
Chupapi, muñeño.
You want chupapi?
Chupapi, sí.
Chúpale acá, güey. Órale. Toma, hijo de la chingada. ¿Quieres chuparle?
Sí, chupapi.
Órale, hija de la chingada. Órale.
Chupapi, chupapi, muñeño.
jego teammateci. Co jest gra? O co chodzi? Ty, o co chodzi? Co to miało? Co to było? Co, co to miało być? O co chodzi?